Cześć, witajcie, z tej strony Szymon. I dzisiaj taki poranny odcinek, przynajmniej ja to nagrywam rano, to się wam wrzuci parę godzin później. I dzisiaj w sklepie jest Venom. Już wam go pokazuję, musi być zobaczyć tu taki piękny ulany skin Venom.
Co?
Nagrywam.
Z Bimbrem do niego gadasz?
Nie.
Nagrywam z tobą.
Serio.
No. Z TikTokerem będziesz nagrywał.
Serio.
No.
Będziesz patrzył.
Wypromuję cię.
Serio.
Bimber, chodź. Bibi, chodź. Hiena. Bimber, chodź. Bimber to ma w pompie. Gdzie postawił na YouTube'a?
No na YouTube'a.
Oznaczysz mnie?
Nie da się?
To znaczy? Ja się może nie da.
No przynajmniej na plecach się nie da. Jak ogarniesz mi ten film na laptopie, to ja sobie go zmontuję i cię oznaczę. Dobra. A tak w skrócie, dzisiaj zakupimy sobie ten pak Venoma. Jeszcze przed odcinkiem kupiłem pakiet ulicznego ninja. Jak widzicie, zniknął mi tu, żeby mi starczyło, bo bardzo chciałem tego Venoma. Tak jak Batmana. Więc dzisiaj na... Dobra. Nie wpisuję kodów twórcy, ale niech będzie, no. Ten jeden, jedyny raz. Ale on ma piękne ostrze. Dobra, to na kodzik Evro sobie zakupimy Venoma. Dzisiaj postaramy się zrobić, no właśnie tutaj dobra, zagramy sobie tym Venomem, bo to jest ten podstawowy. Tutaj już wam pokazuję, no to jest ten pakiet, który kupiłem przed odcinkiem, żeby móc mieć Venoma, bo tam było 600 V-Bucksów. Nie wiem, czemu sobie tego na początku nie wyposażyłem, ale ten pakiet ma bardzo spoko kilo. A jakby to ostrze wyglądało na drugim skinie? Ojej, ten plecak się jeszcze tak rozchodzi. Na Wolverine jakby to ostrze. No, Ale i tak, i tak będę grał w MMA. W ogóle to jest moja pierwsza gierka po update'cie. Więc proszę się nie śmiać, co to jest. Dobra, nie wiem. Gram z BS. O Jezu, zapomniałem. A, już wiem, no tak. 10 dni tego typu. To już więcej niż tydzień. W ogóle wszyscy, którzy napiszą w komentarzu 100 lat, postaram się przypiąć serduszka, bo jutro mam urodziny. Jutro? W poniedziałek. Ujeny. Niedługo może uda mi się montować te filmy, ale będą wlatywały tak to jakoś w tygodniu. Bo niedługo będę może miał komputer tam na miejscu. No, gwiazdka. O, Dynamo z Bambikiem kilofem. To jest Bambik z gwiazdką, a tam Dynamo z kilofem Bambika. Dobra. Gdzie te Quinjety lądują? Wiem, że coś mówiłem, ale teraz zapomniałem. Wiem, że jestem ślepy, jak mam Quinjetów szukać, ale... No one są takie małe, no ja ich nigdy nie znajdę. Ojej, no dobra. Dobra, no to super. Ej. Nie wiem, czy to może byłby dobry pomysł, ale mógłbym iść tutaj chodzić, tak jak bot, mieć movement bota. O, tu jest Quinjet, dobra, super, to ja sobie lecę na tą tamę, chociaż tam jest mało lutu, więc na to sobie polecę, ale tam zero tego lutu. Chłop się złapał helkę, to jest zajarane. Ale w tym sezonie te Marvelowe skiny są super. W tamtym to były niektóre, to ja nawet nie wiedziałem, że to są Marvelowe, tak szczerze. O, XP. Wezmę. Ale to ostrze się tak wyjmuje, spoko. Dobra, no Dobra, jest coś. No nie, pompa, ja chciałem coś na daleko, no bo jak ja będę tym Quinjety niszczył. Może mi jakaś emka A dobra, najpierw zniszczę roboty. Ale mam nadzieję, że mi Venom wypadnie, bo ja jestem fanem Venoma i Spidermana, bo po pierwsze są do siebie bardzo podobni, a po drugie, o, tu była gdzieś duża, a po drugie, nie! No dobra, mają te same kolory, ale chodziło mi o to, że Venom jest mega fajny, a mój pies nazywa się Batman, bo nazwałem go tak, bo miał takiego nietoperza jakby na tyłku. Taki wzór. Jak ty masz Venoma, to go oddawaj już. No niech te boty w niego walą wszystkie może. Ja wam pomogę, spokojnie. No, zabiły go. To fajnie. Tylko teraz mam troszeczkę większy problem z amunicją. Ej, przez chwilę mi nie strzelał tą pompą. Jezu, mi się wydawało, że on pompę wyciąga, ten robot. Dobra, dzięki za emeczkę. Ale wolę to. 72 w głowę i to niebieskie. Dlatego ja to wolę. Dobra, splesze zostawię albo o tak, dobra. Dobra, ja najdów nie umiem rzucać. Teraz Venom. Czy on zniszczył wszystkie Quinjety? Tak. Ale teraz jest hype na tego Venoma. Tak mi się wydaje. Jest. To jest moja ostatnia nadzieja. I nie, bo jest amunicja. Dobra. O, i jeszcze typa. Skąd ty do mnie nawalasz? No serio, ja go nie widziałem. No do Venoma. Ja pierdzielę. On ma jakiegoś Budajma. Ja wywalę sobie wszystkie splesze na niego. No rzuć się! Robię tak. On tu będzie wchodził jakoś.
No giń mój fragu. Dobra. A to był ten? Z good aimem? Nie, to nie był ten. To jeszcze mu tam walnę podłogę. No ziomek, gdzie ty jesteś, mi powiedz. Aha. To jest moje. To był ten, mi się wydaje. Chwila. Miała uga? Dobra. Mi się wydaje, że on gdzieś kampi. Dobra, mam gdzieś tam. Nie wiem, czemu odbijacza użyłem. Co to fioletowe? A nie. <laughs> Jak fioletowe. Ja pierdzielę. Aha, myślałem, że to PM. Co jest? On miał PM-a? Nie miał PM-a. Ale no serio, że nie... Przepraszam. <laughs> Bez żadnego bota, nawet żaden jeden nie Dziwne. Tu mnie to teraz strach. Ej, dobra, robimy wyzwanie. Jako Venom musimy po każdym zabiciu zatańczyć ten taniec. Sorry, że dopiero na odcinku wymyślam zasady challenge'u. A ja wykonuję challenge? Venom challenge. Nie, nie wykonuję. Nie wiem sam. Dobra. <laughs> Co jest? No i to z daleka wygląda jak fioletowe. Przynajmniej ja tak widzę. Ale gdzie jest ten typ z AUG? To ja go zabiłem? Wątpię, bo ten typ, co ja go zabiłem, nie miał AUG. OPM. Nawet dwa, ale ja wolę ten. A to nie był ten? Bo tu leży złamas. I tu po drodze musiał go ten bociur zabić. No ale nie, chłop miał taki laser, że są slurdy.
Wiem, że ostatniej nie musiałem niszczyć. Ej, to wyglądało jak skrzynka. Ale ten kilof jest głośny, albo ja mam tak Fortnite i każdy kilof jest taki głośny. Bo jak wyciągam broń, to chyba kilofu by nikogo nie było. Dobra. Typek w moście. O Jezus Maria, widzicie to, jak ten Venom zasłania ten, on ma bandażownicę i się leczy? Ale widzicie, jak ten Venom zasłania ekran, jak się kuca i celuje? No walnij mu! Dobrze, to był chyba ten naugowiec, nie wiem. Ale ten naugowiec mnie wkurzył, bo mi całe leczenie wywaste'ował. Nie, to był bandażownik jakiś. Tylko najgorsze jest to, że on mi stracił kewa, nie HP, więc... I nie miał bandaży. O, to jest najgorsze. No, kewów! Jak ja się mylę. Wow, sporo mam maców. Kurde, Venom więcej żre tych maców. Jak ja nie patrzę, czy co? Ale patrzcie, jakie to jest grube, jak się tak robi i tak. I się idzie w dodatku. No to nie polecam tak strzelać, ale szczerze skinek moim zdaniem bardzo ładny, dałbym mu 7,5 na 10, ponieważ bardzo lubię Venoma. Skinek ładny, z emotką się napracowali Epic Games z edycją stylu, a tak naprawdę ta edycja stylu to jest drugi Venom, to jest wróg tego, bo oglądałem film, taki secret dla was, dla tych, co nie wiedzą. No i ten. No i to ramię jest bardzo spoczko. I polecam film z Venomem. No ja znowu zapomniałem, co mówiłem. No, słabe jest to, że tego ostrza nie można... Ej, bo na początku, jak tam w lobby brałem tego Venoma, to nie wiem, czy wy zauważyliście, ale nie wiem w ogóle, czy ktoś na to uwagę zwracał, ale czy dało się tam zmieniać edycję kilofu, bo mi się wydawało, że się nie da. Nie wiem. Jak ktoś z was zauważył, to może napisać w komentarzu. Chyba że są wyłączone.
Ja muszę dla was z rana nagrywać, bo jestem jeszcze spokojny. Po południu, jak trochę gram sobie, pogram z godzinę, dwie, to już zaczynam się drzeć i to bardzo. Nie no, po godzinie to tam luz. To był chyba ten, co Helkę wziął, ale nie, on by nie zdążył, tak mi się wydaje. Nie wiem, o, na kompasie widziałem strzały. No, ewidentnie tam się walą. Ej, nie zabijajcie się. O, Quinjet, a nie, to jest ten, co ja go całego. Dobra. Jezu, ja strzelam do kamienia, ja jestem ulany. Ile tu jest osób w ogóle do śpiewania? A, mówiłem, że wam nie polecam tak strzelać. No, nie polecam, bo to jest jakby strzelanie na ślepo. Okej. Okay. Ojej. Spocona piłkara. W lobby. No jeszcze tego spoceńca. Ale że ja 4 fragi zrobiłem w jednej bitwie. To spoko. O jeny, mój pies jest wykończony spaniem. Dobra, biorę tak i tak. O, spoko. W ogóle bym se poszedł bez tych kewów, by the way. A gdzie jest... O, tu jest tego typa, co waliłem. Ojeny, strefka, strefka, strefka. Szkoda, że nie ma lunchów w tym trybie. Okej, niebieska. W ogóle... Ej, to jest ten augowiec. Dobrze, zabiłem go. O Jezu, ale jestem debilem. Teraz sobie przypomniałem, że ja już gdzieś zostawiłem niebieską pompę. Tak mi się wydaje, że na nagraniu to było widać. Bo chyba zabiłem właśnie tam typa i on miał niebieską i ja ją zostawiłem, tak mi się wydaje. No tak, ten typ pewnie tu se szedł i tam se poszedł ten augowiec pieprzony.
O, jeny. No jak tam? Który, skąd? No traf! Jeny, jak ja się rajdżuję, jak ja. On też ma po kewie, czy nie? Jezus Maria, jak kucałem, to skoczył. I się wystraszyłem. Taki ammo. Skąd ja dostałem 50 kewa, jak jego tylko zabiłem? A no tak, bo on mnie obił i ja się uleczyłem. Walnę sobie jego aptekę. Wyjdę na plus. A on miał 3, to spoko. I dużo zarąbiście. Że ja jej wcześniej nie zauważyłem? To ja mogłem się na niej zbudować. Ja. To kupi ta duża? Nie da się tak. Proszę nie hejtować, że wolno edytuję i buduję, ale gram na PS-ie. A tu nie ma tak, że mogę sobie kliknąć o to i od razu mam edycję i tak szybko mogę myszką sobie przelecieć. Tutaj muszę przytrzymać. No i mam małą płynność. Tu może powolniejszą przepuścić, to już wiem to, bo nie mogę. Wow, może będzie łuk. Nie. Pomyliły mi się przyciski, że mam się jeździło. O nie, teraz wyskoczył po moście. O, skrzynia. O Jezus, strefa. Dobra, skrzynka czy strefa? Strefa, bo do mnie strzela. Ja się boję, jak typ oddaje do mnie pierwsze strzały. Zawsze uciekam, nie? Dobra, mam drugie. Tak jakby. Teraz walnę. To jest bot. To jest aktor. To jest aktor. Dobra, po lucik mogę skoczyć. O, augowiec kolejny chyba. No jasne, że augowiec z niebieską pompą. Czemu ci augowce zawsze mają niebieską pompę? Dawaj aptekę, to cię zabiję. Dobra, spleszę. Ale czemu ta strefa wali po 5? Ale że ja robię taką głupotę? Nie. Jak ja od tego zginę, że poszłem sobie po skrzynkę i lubię jakiegoś dzbana.
O, przeżyłem. Ten plecak do tego Venoma tak średnio pasuje, no. Venom moim zdaniem bardziej by pasował bez plecaka albo jakiś inny. Taki rozłożony, taki pająk bardziej, albo skorpion, cokolwiek to symbolizuje zwierzę na plecach Venoma. Traf coś! No nie, to jest jakiś, który się buduje. O Jezu, złap się, złap się! O nie, on ma spaza. To już jest normalny jakiś gracz. Nie, no co on robi? Ja się go boję. On jest za dobry. Też mam trapa, haha. No zostaw mnie! Zostaw mnie w spokoju, sorka! Sorka, że do ciebie strzelałem. Ale ogarnij się. No czemu? Czemu mi to robisz? Nie wbijaj się do mnie! No nie, spieprzał. No teraz to tak, bo dostał 50. Ja pierdzielę, co ja robię? Błagam, Szymon, uspokój się. Walę klucza. Nie, to było ostatni! Jeszcze nie wykonałem challenge'u, żeby zatańczyć Venoma po zabiciu. No wy to widzicie. Dramat. Dobra. Powrót do lobby. 10 lub tam 9 fragów, nie wiem, nie patrzałem. Shit. Ja w ogóle nawet teraz to nie wiem, jak działają powtórki, bo tutaj się szło, szło, szło i tu była jakaś specjalna zakładka chyba i tam były powtórki. O nie. No nie. Shit. O rany, no to Venomek zaliczony. No i widzimy się kiedy indziej. Elo.